I stary, żeby było jasne, tu nie chodzi o to, żebyś ty się stał częścią instytucji czy organizacji, ale chodzi o to, żebyś poznał to, kim jest i czego dokonał dla ciebie Pan Jezus Chrystus. I Krzysiu, kiedy on wypowiedział te słowa, jakby mi jakby klapki z oczu spadły, wiesz, ja zrozumiałem, że są tylko dwie możliwości. Nie ma trzeciej. Jedna możliwość, okej, załóżmy, że nie ma Boga, prawda? Nie było niczego, coś wybuchło <laughs> i wszystko powstało. No trochę ta koncepcja mi się tutaj nie klei, to nie trzyma się kupy. I druga opcja jest, a jeżeli jest Bóg, który stworzył świat, nigdy nie zrezygnował z człowieka. Co jeśli On tak bardzo mnie kocha, że wysłał swojego Syna, który ubrał się w ciało i przeżył życie, jakiego nikt nie byłby w stanie i złożył swoje życie w ofierze za mnie na krzyżu, żeby mi przebaczyć, wiesz, i zdjąć ze mnie ciężar grzechu, potępienie, poczucie winy. Ja, ja musiałem się zmierzyć z tą prawdą. Ja pomyślałem, jeżeli to jest prawdą, to ja byłbym żałosny, jeżeli bym to podeptał, nie? To by było straszne. I ja powiedziałem, hej, to ja chcę Jezusa w takim razie. I oni, wiesz, pamiętam, jak się bardzo ucieszyli, powiedzieli, to pogadaj z nim, zaproś go. I ja po prostu zaprosiłem go swoimi, wiesz, słowami, skonstruowałem jakąś dziwną modlitwę, ale, ale szczerą i, i to zadziałało. I wstałem rano i, i Krzysiu, ja poczułem się lekki jak ptak, wiesz, wiedziałem, że Bóg jest, że, że to On stworzył świat, który jest tak piękny, że ja byłem ślepy i, i teraz wiem, że On jest, że mi wybaczył i że wszystko będzie dobrze, nie?